Witajcie kochani w Niedzielę Miłosierdzia. Dzisiaj zatrzymujemy się przy słowie z Księgi Apokalipsy świętego Jana. Ja, Jan, wasz brat i współuczestnik w ucisku i królestwie i wytrwałości w Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. Dlaczego Jan był na Patmos? Został zesłany tam za karę, banita, wygnany. Byłam na tej wyspie, miałam tę przyjemność. Jest to przepiękne miejsce, nieduża wyspa, na której rzeczywiście można było spotkać Boga. Święty Jan w tę niedzielę Miłosierdzia przez to słowo mówi nam o ważnej zasadzie, że czasem coś bardzo trudnego, w jego przypadku wygnanie, zesłanie na wyspę, może być jak taka kurtyna, która zasłania nam obraz i nie wiemy, co dalej. A w miłosierdziu Bożym jest zachęta do tego, aby tę kurtynę odsłonić i za nią zobaczyć piękne zaproszenie Boga. W każdym naszym trudzie, w każdym naszym cierpieniu, w każdym naszym dojściu do ściany możemy przez miłosierdzie Boże znaleźć większe dobro. Tak jak święty Jan, zesłany, wygnany, odnalazł ogromne dobro, z którego czerpiemy my wszyscy. Tam właśnie napisał Apokalipsę. Uczmy się tego w tę niedzielę Miłosierdzia, prośmy też Pana, abyśmy umieli każdą sytuację trudną, bolesną wykorzystać właśnie w ten sposób dla większego dobra. I przy okazji chcę Wam powiedzieć, że właśnie ojciec Remi napisał książkę nową Zawsze może być lepiej. To mi się bardzo wpisuje w to nasze dzisiejsze słowo, że możemy dojść do jakiejś kurtyny, jeśli ją odsłonimy, może się okazać, że będzie większe dobro. Zawsze w Bogu, w miłosierdziu Bożym może być lepiej. Bardzo Was zachęcamy do kupna tej książki, do czytania jej i powierzajmy Panu nasze serca, abyśmy umieli szukać większego dobra w trudzie. Zawsze może być lepiej, jak mówi ojciec Remi. Przez wstawiennictwo Matki Bożej prośmy o to. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Życzymy Wam pięknej niedzieli miłosierdzia. Pamiętajcie o lajkowaniu, przesyłajcie ten materiał. Do zobaczenia.